Witam Was, moi drodzy, w wieczornym materiale, w którym będziemy rozmawiać o pogodzie na najbliższą noc oraz we wtorek. Moi drodzy, we wtorek nad ranem nadal niskie temperatury, o czym za chwilę. Gdynia za moimi plecami, bezchmurne niebo w poniedziałek. Naprawdę piękny początek tygodnia. Szczawnica również praktycznie z bezchmurnym niebem. Wręcz aż się prosi o to, żeby wypoczywać, mimo tego, że te temperatury są to niskie, warto. Warszawa, piękne niebo i tak jest dziś praktycznie w całym kraju, ale zaczęliśmy poranek oczywiście z przytupem, z przytupem, bo pojawiły się bardzo niskie temperatury. Mamy oczywiście już wyliczenia temperatur, jakie były w nocy przy gruncie na wysokości pięciu centymetrów. Białystok, Zamość minus osiem stopni Celsjusza, więc bardzo niskie temperatury, minus siedem stopni Celsjusza wschód kraju, ale uwaga, również Piła minus sześć stopni Celsjusza, minus pięć stopni Celsjusza Toruń, tam gdzie tych przymrozków według wyliczeń miało być mniej, miały być słabsze, również się pojawiły. Generalnie to była bardzo zimna noc, to była bardzo zimna noc, więc cóż, przed nami jeszcze jedna, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Za moimi plecami jeszcze szybciutko Kraków, tu również bezchmurne niebo. Ja zapraszam Was oczywiście do obserwowania kamer na stronie webkamera kropka p l, która to jest też naszym tutaj patronem. Ja natomiast przechodzę do map i sprawdzam, jak sytuacja tutaj wygląda, bo to jest bardzo, moi drodzy, istotne. A więc tak, sytuacja wygląda w Polsce tak, że jesteśmy taką wyspą słońca. Tak, Europa Zachodnia, Francja, Niemcy przede wszystkim, również Włochy Północne, również po części Austria. Tutaj chmury są duże, jest dużo tych chmur. Pogoda bardziej tam jest dynamiczna, występują opady deszczu na wschód od naszych granic, daleko na wschód od naszych granic. Mamy niż, który przyniósł nam no, marną pogodę w weekend. Nie ukrywajmy, że ta pogoda nie była idealna. No i mamy oczywiście Polskę. Mamy Polskę z praktycznie bezchmurnym niebem, ale nie wszędzie, bo są miejsca w Polsce północno-wschodniej, które ja tutaj w tym momencie Wam bardzo mocno powiększyłem, gdzie na zdjęciach satelitarnych widzimy mgły i zamglenia. Tam słońca nie ma, tam te mgły powodują, że przy gruncie cały czas są niskie temperatury. No i to też dla nas no, nie jest zbyt pocieszające chyba, bym powiedział. No ale no cóż, życie nie poradzimy, znaczy poradzimy sobie jak najbardziej i z tym przejdźmy teraz do aplikacji Meteologix, żeby zobaczyć, jak dokładniej sytuacja pogodowa wygląda. A zaczynamy oczywiście od sytuacji barycznej, jaka będzie we wtorek. Zacznijmy od sytuacji barycznej właśnie i sprawdźmy sobie, co tutaj będzie się działo. Przede wszystkim we wtorek niż, który znajduje się nad Europą Zachodnią, coraz bardziej będzie wpływał na pogodę między innymi w Polsce. Pierwsza podstawowa rzecz, ciśnienie zacznie nam maleć, no i to tutaj już dosyć mocno widzimy, że to ciśnienie nam maleje, szczególnie w Polsce Zachodniej możemy to oczywiście zauważyć. Cały czas jeszcze mamy niż, który jest na wschód od naszych granic, mamy wyż, który jest daleko na północnym wschodzie, który już przestaje jakkolwiek nam tutaj wpływać na pogodę w Polsce. No niestety taka jest kolej rzeczy. Jeśli chodzi o temperatury, no to tutaj sytuacja też będzie wyglądała ciekawie. Sprawdźmy, jak te temperatury będą się kształtowały we wtorek. We wtorek cały czas widzimy już, mamy cyrkulację zachodnią, to znaczy na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali to ciepłe powietrze zaczyna coraz bardziej zbliżać się do nas, najbardziej tutaj do Europy Zachodniej, no ale też i do Polski południowo-zachodniej te temperatury zaczynają mocniej wzrastać. Będą wzrastały, zauważycie to z pewnością. Natomiast na pozostałym obszarze, więc Polska Wschodnia, północno-wschodnia, będzie to niestety mniej widoczne, co widać tutaj chociażby na anomalii temperatur na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali. Widzimy, że na zachodzie i południowym zachodzie kraju ta anomalia temperatur jest zdecydowanie większa. Na wschodzie jest większa, ale w drugą stronę, to znaczy tutaj jest odchylenie ujemne. Widzimy tutaj, że na wschodzie cały czas działa jeszcze to chłodne powietrze, które spłynęło z północy, z północnego wschodu, co też będzie widać w temperaturach. Europa Wschodnia i też Polska Wschodnia od siedmiu do dziewięciu stopni Celsjusza, ale Europa Południowo-Zachodnia, Zachodnia dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, siedemnaście, osiemnaście, Francja, Niemcy od dwunastu do szesnastu, no i Polska Południowa-Zachodnia również od dwunastu do trzynastu bądź czternastu. Tu również będziemy widzieli po prostu wyższe temperatury i to będzie dawało nam odchylenie dodatnie na wysokości dwóch metrów w Polsce Południowo-Zachodniej i to tam należy spodziewać się po prostu wyższych temperatur. Tam należy spodziewać się wzrostu tych temperatur. Więc, moi drodzy, przechodzimy tutaj do kolejnych wyliczeń. Przechodzimy tutaj już bezpośrednio do sytuacji, jaka będzie w Polsce. Jaka będzie w Polsce w nocy oraz we wtorek. W nocy, moi drodzy, w Polsce Wschodniej będzie najchłodniej, bo tutaj te temperatury będą najniższe, ale jeszcze zacznijmy po prostu od samej, od samej pogody. Troszkę mieszam dzisiaj, ale już jest nowy Stream Deck zaprogramowany, muszę się skupić znowu nad tym.
Bezchmurne niebo praktycznie w całym kraju w nocy i do godzin porannych. Na zachodzie rano pojawi się więcej zachmurzenia i tutaj lokalnie na pograniczu polsko-niemieckim zaczną pojawiać się opady. W Polsce północno-wschodniej możliwe mgły i zamglenia. Tam w nocy temperatury najniższe. Ba, generalnie w całej Polsce wschodniej te temperatury będą niskie i w Polsce południowej, po części w Polsce centralnej. Na tym obszarze od dwóch do czterech stopni, ale będą miejsca na przykład na północnym wschodzie, południowym wschodzie, miejscami na południu i w centrum, że temperatury spadną do minus jednego, do minus dwóch stopni i ta sytuacja będzie utrzymywała się do godziny dziewiątej bądź dziesiątej rano, więc tutaj zwróćcie na to, moi drodzy, bardzo mocno uwagę. Temperatury w nocy na wysokości pięciu centymetrów również mocno spadną. Około godziny trzeciej, czwartej, piątej nad ranem w Polsce wschodniej, w Polsce centralnej i południowej znów powtórka z tego, co było tej nocy, a więc od minus dwóch do minus czterech stopni Celsjusza, a w centrum kraju od zera do minus dwóch, na zachodzie do sześciu bądź siedmiu stopni, tam te temperatury będą najwyższe. No i wszystko wskazuje na to, że ten przymrozek puści około godziny dziewiątej bądź dziesiątej rano, chyba że znów gdzieś będą mgły i zamglenia, tak jak w Polsce północno-wschodniej, gdzie te temperatury po prostu będą jeszcze niskie, nisko się utrzymywały przez pewien czas. Porywy wiatru we wtorek nie powinny być zbyt silne, generalnie od dwudziestu do trzydziestu kilometrów na godzinę, chociaż w górach na początku, w Tatrach, w Beskidach, później również w Sudetach może powiać mocniej, do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. W dzień, no cóż, dzień całkiem przyjemny, aczkolwiek będzie przemieszczał się nad Polską ciepły front atmosferyczny. To spowoduje, że napłynie do nas właśnie to cieplejsze powietrze, ale pojawi się więcej chmur. Opadów nie powinno być dużo, gdzieniegdzie w województwach zachodnich, przede wszystkim chmury piętra wysokiego, piętra średniego, następnie piętra niskiego i to wszystko będzie wędrowało w kierunku wschodnim. W ślad za tym powietrze, będzie wędrowało też cieplejsze powietrze i już w godzinach popołudniowych w województwie dolnośląskim, w województwie również lubuskim, słuchajcie, siedemnaście osiemnaście stopni Celsjusza, podczas gdy na północnym wschodzie nadal będzie sześć do siedmiu, Polska południowa i po części centralna od dwunastu do czternastu stopni Celsjusza i do godziny siedemnastej osiemnastej to całkiem przyjemne ciepło się będzie utrzymywało, więc będzie całkiem ok. Jeśli chodzi o porywy wiatru, no to nie może być idealnie. Wraz z przejściem frontu atmosferycznego nasili się wiatr wiejący z południa w kierunku północnym i szczególnie w Sudetach siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę może powiać, również w Zatoce Gdańskiej od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu na godzinę. A więc wygląda to wszystko mniej więcej w ten właśnie oto sposób. Ja zapraszam Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Chwilka dla naszych sponsorów marki E T A, która sprzedaje bardzo dobre A G D. Link jest w opisie. Możecie kupić stację meteo, które, do których również linki są w opisie. Z naszymi kodami jest taniej. Mamy również jako partnera firmę alpinistyczną i firmę, która montuje namioty dachowe na samochody. Bardzo fajna sprawa. Zapraszam Was, tak jak wspominałem, też do subskrypcji naszego kanału i widzimy się w kolejnym materiale. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Możesz wesprzeć rozwój kanału, zostając wspierającym na YouTubie lub patronem na Patronite. Możesz postawić nam jednorazową wirtualną kawę. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć. Kliknij w polecany film i zapoznaj się z innymi materiałami, które opublikowaliśmy na naszym kanale.